Jak zrobić, żeby ludzie zrozumieli, co to jest demokracja i jaką cenną wartością jest demokracja? Jak zrobić, żeby zrozumieli, że w demokracji nie można tylko tego, co się chce. Nie można kłamać, nie można przeinaczać, nie można fałszować. Jak zrobić, żeby ludzie zrozumieli, że w ramach demokracji można budować dobro wspólne tylko wtedy, jak się opiera swoje poglądy, swoje opinie na prawdzie. Co to znaczy opierać opinie i poglądy na prawdzie? Wszyscy nie znamy prawdy, ale chodzi o to, żeby opinie i poglądy, które wypowiadamy, były prawdziwe, to znaczy, żeby były nasze, żeby nie były koniunkturalne, to znaczy powiem coś kłamliwego tylko dlatego, że to mi się opłaca w tym momencie, tu i teraz. Jak to zrobić? A bez tego klapa. 13 grudnia 1981 roku władza obróciła się przeciwko społeczeństwu, czołgi wyjechały na ulicę, wojna ze społeczeństwem, internowania, aresztowania, zabici, zamordowani. I 13 grudnia 2016 roku, Warszawa. Ludzie, którzy idą po ulicach, pytani przez telewizję TVN24 po co idą, bredzą. Mówią, że kiedyś słuchali Wolnej Europy i teraz jest dokładnie tak samo jak wówczas. Ludzie, którzy angażują się w tak zwany KOD, w obronę czegoś, co na pewno nie jest demokracją, bo to, co oni prezentują, nie jest demokracją. Mówią, że dzisiaj jest dokładnie tak jak w stanie wojennym. Przywódcy KOD-u mówią, że schodzą do podziemia. Władysław Frasyniuk jakiś czas temu powiedział, że w zasadzie dzisiaj jest dokładnie tak samo jak 13 grudnia 1981 roku. Ci sami ludzie krzyczą, wrzeszczą, wyzywają obecną władzę, nazywają ją komunistami, robią marsze od Komitetu Centralnego PZPR-u po siedzibę PiS-u, mówiąc, że to jest w zasadzie to samo. Gdzie tu jest prawda? Tu nie ma żadnej prawdy. Ci sami ludzie mówią, że trzeba to wszystko wynieść do Brukseli, że trzeba prosić Brukselę o interwencję, bo w Warszawie dzieje się tragicznie źle. Jedno nazwisko wspomnę, Janusz Lewandowski mówi, że Bruksela powinna patrzeć nie na Aleppo, tylko na Warszawę, bo tu się dzieje źle. To jest prawda? To jest budowanie dobra wspólnego? To jest demokracja oparta na prawdzie? Ludzie, puknijcie się w głowę. Idą święta. Na litość boską. Lech Wałęsa, upadła ikona wolności, krzyczy na Jarosława Kaczyńskiego w studiu pani Moniki Olejnik, wyzywa go od nie wiadomo jakich. Ludzie, święta są za tydzień. Mówcie prawdę. Odkryjcie prawdę i mówcie prawdę. Możemy mieć przeróżne poglądy i przeróżne opinie, tylko niech to będą nasze opinie, a nie fałsz konstruowany tylko na potrzeby tej konkretnej koniunktury, która waszym zdaniem ma was zawieść do władzy.
Nie róbcie takich rzeczy. Wstydzą się was wszyscy, nawet wasi posłowie. Nie będę wymieniał nazwisk, ale rozmawiałem z niejednym. Wstydzą się tego, że Schetyna, że jemu podobni podpisują się pod apelem o to, żeby przeciwstawić się władzy. Ludzie 13 grudnia 2016 roku porównywać dzisiejszą wolność do zniewolenia 13 grudnia 1981 roku, występować wraz z ubekami pod Sejmem 13 grudnia 2016 roku w obronie ubeckich emerytur, to jest Komitet Obrony Demokracji? To jest Komitet Niszczenia Demokracji. Opanujcie się, idą święta.